Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu na kanale Trolla. Dzisiaj mamy 10 zdrapek super siódemeczka. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Dajemy im drugą szansę. Zobaczymy, czy będzie coś lepiej jak w poprzednim odcinku z tymi właśnie zdrapkami, gdzie trafiliśmy na 10 zdrapek tylko jedną, ale dość fajną, bo mieliśmy w niej dwie siódemeczki, czarną i czerwoną. Także dość taka fajna niespodzianka. No ale ogólnie mogłoby być troszkę lepiej, tak tyci tyci, bo taki bilansik jedna zdrapka na 9 to jest tak, no wiecie, średnio. No zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mamy 10 sztuk. I mamy też na deser owocową eksplozję. To sobie zdrapiemy na końcu drapingu. Mamy jedną sztukę, numer 91 z paczki. No dobra kochani, zaczniemy drapanko. Wezmę sobie drapaczek albo monetkę. Nie, drapaczek. Drapaczek będzie tak pasował kolorystycznie do tej zdrapki, taki niebieski. Także będziemy sobie drapać siódemeczki drapaczkiem takim lotto. No dobra, przybliżymy i możemy drapać. Także szukamy siódemeczki czarnej lub czerwonej. Czarna daje nam normalną premię, a czerwona mnoży premię razy 2. Także warto tą czerwoną szukać. <laughs> Aczkolwiek z czarnej też się ucieszy na pewno jak będzie. Każda siódemeczka na wagę złota. Mamy szóstkę, czwórkę, ósemkę, dwójkę, piątkę, trójeczkę i dziewiątkę. No i zdrapka z numerem 72 idzie do kosza. Niestety pierwszy pustaczek. Zdrapka druga dzisiejsza. Zdrapka druga dzisiaj, o tak. Mamy piąteczkę, trójeczkę, dziewiątka, siódemeczka, jej! Odkrywamy, mamy dwójeczkę na pocieszenie, fajnie. Ale oczywiście drapiemy dalej. To dopiero druga zdrapka dzisiaj. Mamy czwórkę, ósemkę i szóstkę. No dobra, mamy dwójeczkę, czyli bilansik 1 do 1. Zdrapka trzecia dzisiaj. Dziewiąteczka, dwójeczka, 8, 5, 4, 3 i 6. Pusto. Zdrapka czwarta.
9, 7, jej! Odkrywamy dwójeczka oczywiście, czyli ta najniższa wygrana, jaka tutaj może paść, ale to dokładnie każdy wie. 3, 5, 8, 6 i 2. No dobra, na 4 zdrapki, 2 pustaczki i 2 trafienia, te najniższe, ale też cieszą oczywiście. No to drapiemy zdrapkę dzisiaj piątą i zaczynamy od dziewiątki. Szóstka, dwójeczka, 8, 5, 3 i 4. Pustaczek 3 do 2. Zdrapka szósta, tak, zdrapka szósta. 4, 2, 8, 6, 9, 7. Mamy siódemeczkę. I tu mamy 2 złote. Aha, i to czerwoną siódemeczkę, ale fajnie, pięknie. Czyli tutaj wygrywamy czwóreczkę. No piękniutko, piękniutko. Bilansik 3 do 3, z czego jedna zdrapeczka z siódemką czerwoną. Super. Zdrapka siódma dzisiaj już. 6, 2, 4, 3, 7 kolejne. Ależ nam te siódemeczki dzisiaj się wysypały. I tu mamy 4 złote też, ale super. Naprawdę się cieszę. 8 i 5. Kolejna siódemeczka i jeszcze daje nam 4 ziko. Superowo. Mamy 4 do 4 bilansik i dwie zdrapeczki. Nie, czekajcie, źle coś policzyłem. Mamy jeszcze 3. Czyli mamy 7 zdrapek zdrapanych. No nie, tak chyba mówiłem. A już się pogubiłem. <laughs> Dobra, mamy jeszcze 3 sztuki. 3, 8, 9, 2, 5, 6 i 4. Pustaczek. To idzie na tą kubkę. I zdrapka numer 9. Uwaga, uwaga. Czy tutaj jakaś siódemeczka nam wpadnie jeszcze? Mamy czwórkę, piątkę, dwójkę, dziewiątkę, ósemkę, trójeczkę i szóstkę. Pustaczek. I ostatnia zdrapka siódemeczki.
No to lecimy. Zdrapka numer 10 dzisiaj. Dziewiąteczka, szóstka, czwórka, dwójeczka, trójeczka, ósemka i piąteczka. Niestety siódemki nie ma ani jednej. Ale i tak bilansik, jeśli chodzi o siódemeczki, jest naprawdę fajny, bo na 10 zdrapek jedna, druga, trzecia, czwarta wygrywa. O wiele lepiej jak w tym poprzednim odcinku, także cieszymy się. I tu wygrywamy 2 złote, 4 złote, 8 złotych, 12 złotych, także tylko 8 do tyłu. <laughs> Naprawdę dobry wynik, jeżeli chodzi o te maluszki. Mamy 12 złotych i jeszcze przed nami ta zdrapka owocowa eksplozja. I zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie szukanie owoców. Oczywiście musimy mieć linię, żeby wygrać jakąś wygraną. I zaczynamy od melonów. Także jak widzicie, dużo lepszy wynik w tych siódemeczkach jak w tym pierwszym odcinku, który miał miejsce chyba tydzień temu. Jakoś tak. No i zobaczymy, jak nam się spisze ta zdrapeczka. Szukamy melony. Truskaweczki. Truskaweczki są 3 tutaj. Ta zdrapeczka kosztowała 3 złote. Arbuz. Tak porozrzucali te arbuzy w każdym miejscu na zdrapce, ale damy radę. Kolejny symbol brzoskwinia. Oj. Brzoskwinia jest tu. Ok, o, tu jeszcze jedna. Kolejny symbol to awokado. Mamy. Banany. Banany mamy tutaj dwa. Tylko dwa. Nieładnie, nieładnie. Tutaj mamy gruszkę. Są w grze numer 9 i w grze numer 10. Po dwie sztuki. Kolejny symbol wiśnie. O, jak ładnie się odkryje nam zdrapka. Sporo tej wiśni. Ok. Ostatni symbol tutaj w tym dolnym polu, w tej dolnej linii to winogrono. Tak nie po kolei będę zdrapywał te symbole. A co tam?
Winogronko. O, tu jest jeszcze jedno. I brakuje nam tylko figa, żeby mieć linię. No, może, może, może. Ale najpierw drapiemy pomarańczę, która daje nam właśnie w tym momencie linię. Ale pięknie, super. Mamy linię w grze numer 3, ale odkryjemy wygraną później, bo tu może jeszcze jakaś linia nam wpadnie. Zobaczymy. Mamy kiwi. Kiwi jest. Ok. Jeszcze 3 symbole. Mamy karambo. Było gdzieś tutaj jest. 3 sztuki. Ok. Cytryna. Będzie dość dużo. Mamy tutaj w grze numer 1 3 sztuki. Tu mamy czwartą w grze numer 2. I tu mamy 3 obok siebie, co daje nam kolejną linię. Ale fajnie, ekstra. Kolejna linia. Mamy dwie linie na tej zdrapce. I ostatni symbol ananas. I daj nam trzecią linię. O ja! Mamy 3 linie, ale pięknie. No dzisiejszy draping będzie kapitalny. Chyba się nigdzie nie pomyliłem. Nie mamy na pewno borówki, nie mamy kokosa i jabłuszka też nie. No i figi nie ma. Ale tak czy siak mamy aż 3 linie trafione. No pięknie, pięknie, pięknie. Odkrywamy i patrzymy, co tutaj się ukrywa. Mamy trójeczkę, czyli tyle, ile ta zdrapka kosztowała. Mamy drugą trójeczkę pewnie, oczywiście. I trzecią linię. I będzie pewnie trzecia trójka. A nie, tu jest aż 9 złotych. No proszę, proszę, proszę. Cóż za wygrana. <laughs> Wow. Wygrywamy tutaj 15 złotych. Czy jest taka premia? Jest oczywiście. I to jest premia 5. stopnia, jak widzicie. 15 złotych. No pięknie. No i tak można drapać. <laughs> Zdrapeczka za trójeczkę daje nam 15 dzisiaj. No i jeszcze moje te siódemeczki też dały nam fajne wygrane. Troszkę oddalę, żeby sobie takie zdjęcie zrobić ładne na film. Tutaj mamy siódemeczkę, tu mamy siódemeczkę, tu mamy siódemeczkę i tu mamy siódemeczkę i 3 linie. No kapitalnie. Słuchajcie, kapitalny dzisiejszy draping. Nie są to jakieś kolosalne kwoty, ale ja tam się cieszę naprawdę z każdej jednej wygranej. <laughs> No dobra, tak może być. Oj, nie wiem, czy będzie widać, może jeszcze troszkę oddalę.
O, może być. No dobra, kochani, ja już Wam dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że draping się Wam podobał. Zostawicie mi jakiś komentarz, łapkę w górę. No i oczywiście zapraszam na kolejne drapingi. Trzymajcie się, miłego dzionka. Pa, pa. Hej.